Trenerze, to poprosimy o pana komentarz. To strasznie pechowe, pechowe, pechowa porażka, no.
No cóż tu komentować? Pechowe, no powiedziałbym na własne życzenie, powiedzmy sobie uczciwie, no przecież takiego czegoś się po prostu nie robi. Proszę bardzo, ci z połowy, jak trafimy, to nie mamy do nikogo pretensji, prawda? No, na pewno to są emocje, na pewno, na pewno zaangażowanie, rozumiem gdzieś, ale, ale te emocje w takim układzie, kiedy jest trzy sekundy do końca, kiedy Monika ma na połowie boiska piłkę, jest jedna sekunda do końca, po prostu się cofamy z rękami uniesionymi i tego już trener raczej chyba nie musi mówić, tylko tyle z sobą komentarza.
Nie się Też dla nas.
Szkoda, bo, bo byliśmy blisko. Zawody takie nietypowe z obu stron, mecz walki, nie było jakiejś wielkiej finezji, ale właściwie całą od dwudziestej piątej minuty te trzy, cztery, pięć punktów cały czas prowadziliśmy i, i, i tak wydawało się, że zawody skończą, ale to jest koszykówka, to jest sport.
Co powiedzieli, mecz walki od początku praktycznie do końca. Eee, zmęczenie było, ale, ale staraliśmy się o tym nie myśleć e, i po prostu wyjść i grać. Walczyłyśmy o każdy centymetr boiska, nawet jeśli wyglądało to, że troszeczkę w zwolnionym tempie, ale, ale naprawdę chciałyśmy sporo. E, martwią troszeczkę straty, ale myślę, że to jest wynik troszeczkę tego zmęczenia, jeszcze troszeczkę więcej skupienia jutro i w następnych meczach i e, zniwelujemy te straty i będzie lepiej. E, I cieszy wygrana zbiórka w końcu, bo, bo to jest e, ważny aspekt, ważny element tej gry i super, cieszę się naprawdę z postawy dziewczyn.
Rządzą się swoimi prawami, oba zespoły są bardzo zmęczone, to widać. Tak jak trener powiedział, nie ma tej finezji koszykówki i dużo niecelnych rzutów spod kosza. No ale przegrałyśmy na własne życzenie i za tą, za tą przegraną odpowiada cały zespół, nie tylko ta akcja, która zadecydowała o tym, że Monika rzucała osobiste.